Szymon Stapiński, burmistrz Brzozowa, jest dziś naszym gościem. Panie burmistrzu, mija 7 tygodni od tego, gdy objął pan urząd. Co w tym czasie udało się zrobić?
No, szanowni Państwo, w pierwszej kolejności udało się otworzyć parking za urzędem. Również parking za Brzozowskim Domem Kultury będzie otwarty i będzie wydzielony w części dla petentów. Resztę inwestycji związanych z parkingami będzie przeprowadzone na wiosnę. Następnie kolejnym takim sukcesem jest obniżenie wynagrodzenia burmistrza o 30%. Bardzo żałuję, że nie udało się obniżyć diety radnym o symboliczną kwotę 200 zł z uwagi na to, iż radni byłego pana burmistrza byli nieprzychylni co do tej decyzji.
Nie można pominąć kwestii, panie burmistrzu, na początku tej kadencji zmian kadrowych, jakie się dokonują, z czego wynika ta reorganizacja.
Szanowni Państwo, startowałem po to, ponieważ uważałem, że urząd nie funkcjonuje prawidłowo. Stąd zmiany reorganizacyjne, aby ten stan rzeczy zmienić.
Panie burmistrzu, padają pytania o pana pełnomocników. Proszę nam powiedzieć, jaka jest ich rola w urzędzie.
Drodzy Państwo, chciałbym współpracować z specjalistami w danym zakresie, dlatego podjąłem współpracę z panem profesorem Przemysławem Leniem oraz z panem Tomaszem Bocheńskim, który od 20 lat prowadzi działalność gospodarczą. Wiem, że współpraca na linii gmina-przedsiębiorcy nie zawsze układała się w należyty sposób i chciałbym to po prostu zmienić.
Panie burmistrzu, kiedy poznamy nazwiska wiceburmistrzów?
Zacznę od tego, że reorganizacja urzędu spowodowała, że nie będzie dwóch wiceburmistrzów. Na razie nie przewiduję powołania wiceburmistrza ze względu na to, że jeden przebywa na zwolnieniu lekarskim, a część tematów, którymi zajmowali się wiceburmistrzowie, zajmują się obecnie pełnomocnicy. Zaznaczę, że kosztują oni gminę znacznie mniej.
Rozpoczął pan temat scaleń gruntów, choć tak naprawdę nie leży to w pana kompetencjach. Dlaczego?
Szanowni Państwo, zacznę może od tego, że tego tematu nie byłoby w ogóle, gdyby nie bardzo dobra współpraca gminy i powiatu. Rzeczywiście jest to kompetencja powiatu, ale bez współdziałania z gminą ten temat nie mógłby być realizowany. Podkreślę, że w wariancie optymistycznym jest to kwota 40 milionów złotych na infrastrukturę w 4 miejscowościach. Możemy mówić też, że coś nie jest w naszych kompetencjach, albo możemy pracować dla dobra lokalnej społeczności.
Czego życzyć na te kolejne tygodnie pracy?
Mi proszę osobiście życzyć spokoju w działaniu, a mieszkańców proszę o odrobinę cierpliwości. Swój program będę realizował konsekwentnie, punkt po punkcie.